Nie wiem, czy będziemy jeszcze czekać na kolejnych gości. Jeszcze chwilę poczekamy. <laughs> osiemnasta trzydzieści miało być otwarcie.
Ale bardzo, ale bardzo bym prosił, żeby, żeby, tak, żeby podejść bliżej.
Oj, pani Marysia Staszałek nawet przyjechała. Dobrze włączyłam?
Proszę, pięć kroków do przodu.
Proszę wypełnić nasz zaułek ormiański.
Pięć kroków do przodu, albo dziesięć nawet. Proszę bardzo, proszę bardzo, tak żeby kamera objęła wszystkich. Proszę bardzo.
To, to chyba jednak zaczniemy.
Tak.
No, to zaczynamy.
W imię Boże.
Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Maria Ochanowicz-Tarasiuk i reprezentuję Fundację Kultury i Dziedzictwa Ormian Polskich. Muszę dodać, że honorowym patronem dzisiejszych obchodów jest ksiądz ekscelencja, ksiądz arcybiskup Adrian Galbas, metropolita warszawski, również ordynariusz katolików obrządku ormiańskiego w Polsce. No niestety wydarzenia ostatnich dni, czyli udział w pogrzebie Ojca Świętego Franciszka, uniemożliwił mu obecność na dzisiejszym otwarciu wystawy i, i dzisiejszych uroczystościach. Miałam nadzieję witać pana ambasadora Armenii w Polsce, ale niestety nie dojechał. Także dzisiaj witam księdza prałata Janusza Bodzona, kanclerza Kurii Metropolitalnej Warszawskiej. Bardzo serdecznie witam przede wszystkim gospodarza miejsca, ojca przeora Adama Sulikowskiego, z ogromnym podziękowaniem za wielką pomoc w przygotowaniu tych wszystkich uroczystości. Przepraszam za wszelkie utrudnienia i kłopoty z tym związane. Mam przyjemność przywitać również naszego duchowego opiekuna, protoarchimandrytę księdza profesora Józefa Naumowicza, duszpasterza Ormiańskiego Kościoła Katolickiego w Polsce. E, Miałam nadzieję witać pana Hracze Bojadżana, bo odgrażał się, że będzie, ale go nie widzę. No więc trudno. I miała być też na dzisiejszej uroczystości pani Lilith Chaczatrian, przedstawicielka Biura Wysokiego, Wysokiego Komisarza do Spraw Diaspory Republiki Armenii. Ale witam przedstawicieli Fundacji Inicjatyw Kulturalnych N U R, która to organizacja, fundacja jest współorganizatorem dzisiejszych wydarzeń. Serdecznie witam prezesów, przedstawicieli ormiańskich organizacji społecznych z całej Polski, a także Ormian mieszkających w Polsce, sympatyków kultury ormiańskiej i wszystkich zgromadzonych. Proszę Państwa, zgromadziliśmy się dzisiaj, aby uczcić bardzo bolesną rocznicę, rocznicę bardzo bolesnych wydarzeń. Czyli dzisiaj, to znaczy dzisiaj, w trzech dniach obchodzimy sto dziesiątą rocznicę ludobójstwa Ormian w osmańskiej Turcji. To są wydarzenia, które dotknęły cały naród ormiański i są na tyle bolesne, że pamięć o nich na pewno nigdy nie przeminie. dwudziestego czwartego kwietnia Osmańska Turcja uznała, że musi rozwiązać problem ormiański, czyli wyniszczyć naród ormiański. Zaczęło się od mordów na mężczyznach, inteligencji, osobach bezbronnych, po czym kobiety, dzieci i osoby no, starsze wygnano na pustynię na stuprocentową śmierć, bo nic innego nie mogło ich tam spotkać. W tej eksterminacji zginęło, jak się szacuje, około półtora miliona Ormian. Było to ludobójstwo. Ludobójstwo i ten termin ludobójstwa opracował i ukuł, przeprowadzając badania, polski prawnik pochodzenia żydowskiego, Rafał Lemkin, który dotknięty również osobiście tragedią drugiej wojny światowej, gdzie zginęła cała jego rodzina. On na szczęście emigrował do Stanów w tym momencie, no, ratując może swoje życie, ale ten tragiczne losy, jakie obserwował w czasie drugiej wojny światowej, uznał, że musi to zbadać i jako pierwsze ludobójstwo w dwudziestym wieku uznał ludobójstwo na narodzie ormiańskim w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Doprowadził do tego, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku O N Z podpisało konwencję o ludobójstwie. Nazwał to genocydem. Genocyd to był właśnie przejaw ludobójstwa na narodzie ormiańskim. Jednak te akty eksterminacji narodu ormiańskiego odbywały się już dużo wcześniej, bo pod koniec osiemnastego, dziewiętnastego wieku. I tutaj w tym momencie może tłumaczyć się będzie mogła nasza wystawa, a nie jest to przypadek. Mianowicie pod koniec dziewiętnastego wieku do Baku wyemigrowała pewna polsko-ormiańska rodzina. Państwo Łukasiewiczowie wyemigrowali do Baku w poszukiwaniu lepszych warunków do egzystencji rodzinnej i byli naocznymi świadkami tego, co się wtedy w Baku wydarzyło. To był kilkodniowy mord społeczności ormiańskiej dokonany przez muzułmańskich Tatarów zwanych Azerami. I konsekwencje właściwie tych wydarzeń, które wtedy się wydostały, to mamy do dnia dzisiejszego, jako że naród ormiański, naród azerski niszczy Ormian, wygnani zostali z górskiego Arcachu, zakłamana jest ich, zakłamują historię Ormian, niszczą zabytki i to właściwie ten proceder trwa do dzisiaj. A dzisiaj jest wśród nas potomkini tej rodziny, którą tu widzimy, to jest Stanisław i Zofia Łukasiewiczowie z synem Stefanem.
A prawnuczka tych państwa i wnuczka Stefana jest dzisiaj z nami, pani Magdalena Bernacka, na stałe mieszkająca w Katowicach. Parę lat temu, kiedy jej przodkowie wrócili na dawne kresy polskie i przywieźli ze sobą bogatą dokumentację tych wydarzeń, które zdarzyły się w Baku, rozumiejąc wagę tych dokumentów zdjęciowych, ofiarowała te dwa, dwa albumy zdjęć do zbiorów naszej fundacji. Uznałam, że sto dziesiąta rocznica ludobójstwa Ormian w Turcji, to, a tu jest akurat sto dwudziesta rocznica rzezi w Baku, to jest okazja, żeby wreszcie ten problem również pokazać, zwłaszcza że społeczność Warszawy, a poza tym liczni tutaj przebywający turyści, warto, żeby się dowiedzieli, co się działo z narodem ormiańskim przed wiekami. Także to, to był powód <laughs> zrobienia właśnie takiej wystawy, a nie innej. Co tu jeszcze mam dopowiedzieć? <laughs> Chyba tylko tyle, że dzisiejsze uroczystości zaczynamy otwarciem tej wystawy. Potem zaprosimy Państwa na liturgię ormiańską, oczywiście sprawowaną przez księdza profesora Józefa Naumowicza, a po liturgii y, przygotowany przez Fundację Inicjatyw Kulturalnych N U R odbędzie się koncert muzyki ormiańskiej w wykonaniu trzech artystek ormianek, w tym jednej gościa specjalnego, śpiewaczki, oj, to nie powtórzę, <laughs> bo nazwisko bynajmniej nie jest łatwe, ale gdzieś mam, gdzieś mam ściągę. Pani Hasmik Bagdasarian Dulhanian. Wspaniała sopranistka, to jest gość specjalny dzisiejszego koncertu, która również powiedziała, że chętnie zaśpiewa niektóre części liturgii, co będzie na pewno wspaniałym wydarzeniem. Także ja teraz, jeżeli można, poprosiłabym księdza kanclerza o zabranie głosu, <laughs> jako że no niestety wszyscy wyżsi hierarchowie zmienili miejsce na, na Rzym z wiadomych powodów, nie mogli być z nami.
Ja tu tylko jestem atrapą księdza arcybiskupa, więc nie zamierzam tutaj zastępować go w zabieraniu głosu. Myślę, że będzie jeszcze okazja, kiedy ksiądz arcybiskup będzie mógł bezpośrednio sam być, może nie przy okazji takich wydarzeń jak te, ale jakichś innych, bo już gościł w siedzibie fundacji i, i społeczność ormiańska mogła się zapoznać z księdzem arcybiskupem.
Myślę, że każde takie spotkanie, nawet jeżeli związane jest ze wspominaniem tragicznych wydarzeń, jest o tyle ważne, że integruje całą społeczność ormiańską i również przypomina, że w, tych, w tej całej historii i pierwszej Rzeczypospolitej, i drugiej Rzeczypospolitej społeczność ormiańska miała swoje miejsce i to miejsce bardzo ważne, i że jest to część w tej chwili szeroko rozumianej kultury polskiej, w sensie, no właśnie, tej kultury związanej z Rzeczpospolitą. I była to kultura oparta na tradycji wielu narodów, więc myślę, że dzisiaj ciągle trzeba nam wracać do tej świadomości, bo wtedy, kiedy nam się mówi, że mamy być otwarci na różne inne rzeczy, zmiany, to myślę, że my wtedy możemy się powiedzieć, my już mamy naprawdę bardzo potężny fundament naszej kultury, właśnie tej polskiej, opartej na wielu nurtach, wielu tradycjach. I, i, i jeśli tylko to będziemy kultywowali, to na pewno będzie wielkim bogactwem. Dlatego cieszę się, że te, to wydarzenie także tutaj jest. Ono przypomina i nie tylko wydarzenia z historii, ale właśnie to powiązanie różnych kultur, które wpisywały się w dziedzictwo całego narodu polskiego, wtedy jeszcze w tamtych latach także bijącego się o to, aby mógł, mogła znowu na mapie zaistnieć Polska.
Przepraszam najmocniej, muszę jeszcze dopowiedzieć, jako że mamy więcej okrągłych rocznic w tym roku, sto dziesiąta rocznica ludobójstwa, sto dwudziesta rocznica rzezi w Baku, ale w tym roku obchodzimy również dwudziestą rocznicę, kiedy to Sejm Polski swoją uchwałą uznał, że Polska również uznała ludobójstwo Ormian. To jest bardzo istotna data dla nas, także kolejna trzecia rocznica, którą obchodzimy w tym roku. Dziękuję bardzo. O godzinie dziewiętnastej zapraszamy wszystkich do kościoła na liturgię. W tej chwili tam jest jeszcze chyba msza. No więc <laughs> ustaliliśmy z księdzem, że odsłonięcie wystawy nastąpiło. Drobny, drobny symbol ormiański to są te kolorowe kwiatki, które przypięliśmy do wystawy, żeby symbolizowały naród ormiański i jego tragiczną historię. Dziękuję bardzo.